Hej, cześć, dzień dobry. Witam Was dzisiaj bardzo, bardzo serdecznie na przeglądzie półek w Rossmannie. Tutaj kolekcja miodów. Tutaj mamy mm, figurkę z czekolady za trzydzieści złotych. Za trzydzieści złotych również zestaw prezentowy, kubek, herbata. Tutaj mamy zestaw prezentowy, kubek, herbata i ciastko, cena czterdzieści złotych. Tutaj kolejny zestaw z herbatą, miód cytryna z miodem pięćdziesiąt siedem złotych. I tutaj kolejny zestaw za siedemdziesiąt herbatki. Herbatka tak, w metalowym opakowaniu. I tutaj coś tak mało na tych półkach, ale jeszcze została mm, tutaj kula do kąpieli za dwanaście złotych. Tutaj mamy za pięćdziesiąt złotych taki zestaw mydełek z mydelniczką. Tutaj czegoś nam zabrakło i kolejne rzeczy, czyli taka fajna świeczka świąteczna. I tutaj dla mnie to ona będzie miała cenę dwadzieścia, czterdzieści trzy złote. Przepiękna filiżanka, bardzo ładna, dwadzieścia pięć złotych z takim złotym obramowaniem. I tutaj na dole mamy kulę do kąpieli w różnorakich wzorach po dwanaście złotych. Ta jest bardzo fajna, ale ta jest droższa, za szesnaście. Świeca zapachowa za trzydzieści osiem złotych. Obok mamy za czterdzieści złotych tą wiśniową. Akurat mi się tu, wiecie co, odbija bardzo światło. I tutaj mamy taki zestaw dwóch świeczek i zapachu za trzydzieści złotych. I za pięćdziesiąt złotych taki zestaw zapachowy, świeczki mniejsze, większa świeca i zapach. I tutaj mamy jeszcze wersję kolorystyczną inną i przypuszczam, że zapachową od razu też. Kolejny zestaw za czterdzieści pięć złotych. Tutaj mamy sól do kąpieli i takie choinkowe zestawy kul do kąpieli po dwadzieścia dwa złote. Tutaj kolejne takie, powiem Wam, ciekawe bardzo mydełka. Bardzo powiem Wam, że jest bogata oferta. Wcześniej nie widziałam tego, nie wiem skąd oni tyle tych mydeł naprodukowali. Mydła naturalne, mydło z olejem arganowym.
A tutaj mamy kolejne mydełka, to są po prostu prześliczne, po trzynaście złotych. Zobaczcie, mydło mango. Tutaj mamy gliceryno, glicerynowe Amore. I tutaj mamy jeszcze kolejne, także naprawdę bardzo duży wybór mydełek. Tutaj po osiem pięćdziesiąt. To jest bardzo ładnie pachnie, siedem pięćdziesiąt mango, ja to lubię mango. W zapachach mydło naturalne za siedem pięćdziesiąt, także uważam, że fajna cena jak za takie mydełko. Tutaj coś było obok, ale zginęło, znaczy już się wyprzedało. I zobaczcie, kolejne z jelenia nagietkowe za siedem czterdzieści dziewięć. I tutaj te z Alterry, powiem Wam, że one są całkiem fajne te mydełka, po dwa sześćdziesiąt dziewięć. I tutaj Alterra też ma premium, mydełko pielęgnacyjne z olejem z rokitnika chyba tam było. I zobaczcie, kolejne. No naprawdę, że się zaskoczyłam ofertą, bo nigdy tylu mydeł w Rossmannie nie było. Tutaj mamy mydło w płynie odświeżające. Taka, powiem Wam, też nowość, nie widziałam tego z Herbapolu. Po osiem pięćdziesiąt, akurat promocja. I tutaj mamy różne już inne mydełka. Te z Isany są w dobrej cenie po trzy siedemdziesiąt dziewięć. Z Isany też fajne żele w dobrej cenie. Tutaj mamy ten żel pod prysznic, który ja ostatnio też zakupiłam. Bardzo dobra cena, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, a pojemność jest trzysta mililitrów, także jeszcze lepiej niż właśnie te wszystkie owocowe. No mamy tutaj nawet bio, to mydełko marsylskie po piętnaście pięćdziesiąt, to jest tylko po siedem pięćdziesiąt, też jakaś promocja. Tutaj mamy z Isany po sześć dziewiętnaście, po siedem pięćdziesiąt. Także no cen w ogóle tych kosmetyków pielęgnacyjnych, żeli do mycia ciała jest ogrom, także tylko od nas zależy, co wybierzemy. Tutaj coś takiego, masełko do demakijażu, taka nowość. Zmywa nawet wodoodporny makijaż. Tutaj mamy cenę dziewiętnaście złotych. I kochani, no i zaczynają się również dekoracje w Rossmannie, ale co fajne, bo dużo też z Was pisze, tutaj akurat napis Wesołych Świąt, no jest w języku polskim, tak? Bo tak naprawdę większość tych wszystkich dekoracji no, ma napisy tylko Merry Christmas, a tak jak ktoś też zauważył, że fajnie by było, jakby było w polskim, także są w Rossmannie takie napisy. Tutaj mamy już porcelanę, zobaczcie, przepiękne zestawy, można z tego utworzyć po trzydzieści złotych taki kubek z herbatką.
dwadzieścia, taki ładny, dekoracyjny, do tego miseczka, kubeczki różnego rodzaju, świąteczne po dwadzieścia pięć złotych. Tutaj mamy po trzynaście złotych i tutaj za piętnaście złotych taki, no bardzo różne są napisy i wzory. Tutaj te przepiękne filiżanki i do tego nawet można kupić miseczkę za dwadzieścia złotych. Tu jakaś przecena z dwudziestu pięciu złotych i kolejny kubek z przykrywką świąteczny dwadzieścia pięć złotych w różnych wersjach kolorystycznych i nawet taki kubek szklany termiczny, kolejne kubeczki, także tak samo jest dużo. Zobaczcie, kubka, miska, zestaw świąteczny czterdzieści złotych. Tutaj za czterdzieści to będzie to, co Wam na początku pokazywałam na tym standzie. No i tutaj mamy nawet szklanki za trzynaście złotych ze świątecznym motywem. No i podkładki. Zauważyłam, że są po cztery złote. Różne naprawdę wzory, nawet takie wzory mają jak te filiżanki. Tutaj mamy talerze i tutaj mamy takie ciasteczka w szklanej puszce. Kolejne takie dekoracje, choineczki po dziesięć złotych. No i tutaj podkładki pod kubki. Mamy tutaj sześć sztuk. Po sześć złotych są te podkładki. Tutaj mamy filcowe podkładki w kolorze szarym po osiem złotych, takie fajne śnieżynki. No i kolejne podkładki pod kubki po osiem złotych. Foremki na mafiny sześć złotych za pięćdziesiąt sztuk, czerwone i taki jaśniejszy kolor. Tutaj za trzydzieści złotych kolejny zestaw świąteczny. To będzie taka gorąca czekolada za trzydzieści złotych również. I co my tu jeszcze mamy? Zestaw świąteczny, kubek, skarpetki, gorąca czekolada za trzydzieści złotych. Także dużo też takich zestawów prezentowych. Tutaj takie mm, bombki po sześć złotych, pojedyncze. dwadzieścia złotych taki bałwanek zapachowy. Gwiazda LEDowa sześćdziesiąt centymetrów. I tutaj mamy taką gwiazdę LEDową za trzydzieści złotych. Tylko że to właśnie nie wiem, co tam. Cena chyba jest od tej z dołu, po prostu jest e, przełożona. No i koraliki, takie ozdobne na choinkę. Również światełka po dziesięć złotych. Tutaj mamy osiemdziesiąt. Tutaj mamy dekoracyjne lampki na drucie za trzynaście złotych. dwadzieścia chyba jest tych lampeczek.
I tutaj mamy kalendarze adwentowe. Fajnie, że właśnie napis polski Wesołych Świąt za dwadzieścia złotych. Taki kalendarz, one też mają różne wersje. Tutaj taka fajna bombka pojedyncza, duża i ona będzie bombką ledową. I tutaj zestawy jeszcze, zestaw z bombek za trzynaście złotych. No i tutaj jeszcze jestem na dziale tych wszystkich fajnych kul do kąpieli. Zobaczcie, ile tego jest. Naprawdę fajne rzeczy, duży wybór. Mydełka kolejne, samodzielnie tworzone, no bardzo fajne, w kształcie takiego torciku za szesnaście złotych. Mini mydełka, fajne takie muffinki, nawet kubek, kule do kąpieli, malina, mango, yy, takie w kształcie, wiecie, lodów. No i kule kąpielowe dla dzieci. Tutaj mamy yy, też taki zestaw, aha, tu jest zestaw akurat do paznokci i do kąpieli kolejne czekoladki, donaty po jedenaście złotych o zapachu waty cukrowej i ręcznie robione mydło naturalne, kolejne. Naprawdę przeogromny wybór jest. Bardzo się zdziwiłam. Tu za dwadzieścia złotych takie donaty, za dwadzieścia kula, po czterdzieści pięć takie większe zestawy do kąpieli, także naprawdę super rzeczy. Kule do, kule, <laughs> nie chciałam powiedzieć do kąpieli, nie do kąpieli, kule śnieżne po dziesięć złotych. I tutaj mamy też taki ozdobny wieniec. Wiadomo, można sobie jeszcze tam coś podoczepiać, osiem złotych kosztuje. Przecena z dziesięć, można sobie, wiecie, według własnego uznania jeszcze jakieś czy bombki, czy szyszki podoczepiać. Dozownik do mydła świąteczny za dwadzieścia pięć złotych, gwiazda betlejemska sztuczna za trzynaście. No i kolejne zestawy do wieszania na choinkę po trzynaście złotych, po piętnaście. Taka szopka za trzynaście, nawet dziadek do orzechów po dziesięć złotych, zawieszka. Tutaj mamy też kalendarz adwentowy za trzynaście złotych.
No i taką fajną choineczkę. Podobna jest w Pepco choinka za dwadzieścia złotych. Za trzynaście taki łoś, renifer. Tutaj większy za dwadzieścia, większy dziadek do orzechów trzydzieści pięć złotych. No i ten największy za pięćdziesiąt. I tutaj również mamy kąpielowe kalendarze adwentowe. Tutaj mamy kolejny. Tu mamy jakiś Beauty Secret Surprise. Czyli takie, wiecie, kosmetyczne. Tutaj raczej chyba do włosów będzie sześćdziesiąt, tak, do włosów sześćdziesiąt złotych taki zestaw. dwadzieścia cztery sztuki, szczotka, spinki. I co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy skarpetkowy kalendarz za pięćdziesiąt złotych. Tylko tutaj nie wiem, ile będzie tych. dwanaście chyba tylko, bo tak jakoś mało. No i Ingrid mamy kalendarze. No tu już mamy droższe kosmetyczne, tu już mamy po sto sześćdziesiąt złotych. Z Ingrid tutaj za trzydzieści złotych taki kalendarz. Naprawdę przeróżne. Tu za pięćdziesiąt złotych, także tutaj po czterdzieści pięć, tutaj mamy z Only Bio. Tu do włosów kalendarz za siedemdziesiąt złotych, także naprawdę jest tego dużo. Tutaj mamy herbatkowy kalendarz za siedemnaście złotych. W sumie też fajny taki do odliczania tych dni. Ten jest fajny. Kalendarz adwentowy, puzzle z herbatami. I tutaj mamy też herbatki za sześćdziesiąt złotych. Kalendarz adwentowy dwadzieścia cztery herbaty czterdzieści złotych. Tu mamy z Wedla i tu mamy Teddy kalendarz za czterdzieści złotych. I Psi Patrol puzzle pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy jeszcze Lego za sto złotych, Lego City, kalendarz adwentowy. Także to już dla dzieci. I kolejne dekoracje, moi drodzy, przepiękne. Naprawdę jest tego sporo. W każdym sklepie, również i w Rossmannie. Także ym, możemy naprawdę wybierać to, co nam się podoba. Tutaj również skrzaciki, gnomy w różnych cenach, nawet tutaj za siedemdziesiąt złotych, są takie dość duże, zaraz Wam pokażę. Za trzydzieści złotych taka czapeczka w krateczkę, o, takie po sześćdziesiąt złotych są, także dość duże.
Kochani, ja bym prosiła Was już w tym momencie o subskrypcję, łapkę do góry, pozostawienie po sobie komentarza, będzie mi bardzo miło. Kolejne tutaj mamy zestawy, moi drodzy, bombek. Całe standy, takie wiecie, osobno, osobne regały z tymi akcesoriami. Tutaj choinka, trzydzieści pięć złotych. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj jestem na dziale gumek do włosów. Tu zauważyłam też, że, że są opaski świąteczne do włosów. Opaski zwykłe, wiadomo, gumki. No jest tego zatrzęsienie. Tutaj mamy taką też skarpetkę na prezenty oraz takie akcesoria do pakowania prezentów, taśma i takie gwiazdki do przyklejania. Tutaj mamy po osiem złotych była ta skarpetka. I kochani, już tutaj pomału się będę z Wami żegnać. Dziękuję bardzo za dzisiejsze oglądanie. Bardzo zapraszam również na mój Instagram, na inne moje filmy. Tutaj całe zestawy, zobaczcie, też prezentowe z Semilaka, z Real Techniques. Naprawdę zaskoczył mnie Rossmann w tym roku, a myślę, że to jeszcze nie, nie koniec. Tutaj mamy do rąk cały zestaw Silcare, na przykład za pięćdziesiąt złotych. Tutaj z Altery za trzydzieści. I co my tu jeszcze mamy? Za czterdzieści pięć taki zestawik z firmy Hagi. Powiem Wam, że nie wiem, co to jest za firma Hagi, nie doczytałam. Mokosz siedemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt złotych zestawy prezentowe. Tutaj mamy po trzydzieści, pięćdziesiąt pięć. Naprawdę jest spory, spory wybór. Kochani, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i do następnego filmiku. Pa, pa.